Witam wszystkich moich fanów. To znowu ja, lilsykesdj. O, i fanki. Gdzież mógłbym zapomnieć. Jak widzicie, jest noc. Dobra. Zaczynamy rolnictwo. Hmm. Pewnie stęskniliście się za mną, ponieważ nie robiłem dłuższy czas filmików. Nie wiem dlaczego. Po prostu miałem drobny zastój. Ale mam nadzieję, że się nie obraziliście. Już wróciłem do was. Jak widzicie, rolnictwo u mnie się kręci. Cóż mogę wam powiedzieć? Jak widzicie, nadal to samo mam. Graty stare. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Zatrudnimy pracownika, niech kosi. Niech kosi. Niech zarabia mnie pieniądze. Pewnie jesteście rozczarowani tym, że dłuższy czas mnie nie było, ale cóż. Miałem pracy trochę, musiałem pracować. Ale co wy na to, że powiem wam, że ja na to jak na lato. Sprzedałem traktorów za dużo trochę. Dobra, tyle mam, to starczy. Cóż, teraz wam dużo nie powiem, bo jak widzicie, ten filmik to jest standardowy, czyli mam to, co mam. Może zaraz sprzedam zboże, to zarobię na jakąś porządniejszą maszynę. Zajrzyjmy do sklepu. Co nowego mamy w sklepie? Mamy tu to, czego nie mam. Tak, to masz rację. O, masz rację. Hmm.
Muszę zadzwonić do Dawida, no.
Coś bym wam powiedział, ale nie wiem co. Hmm. Sianie. Specjalny ten silnik zapewnia większą precyzję siewu i obfite plony. Oczywiście, zgadzam się z tym. piętnaście metrów. Nie wiem, czemu nie jest składany. Powinien się składać. Na drogę wyjadę i co? Kurde, wszystkie samochody pozbieram. Ale dobra, cóż. Wow, o ten. Mm. Cztery metry. Nie pogadasz. Kosiarka, kosiarka, zwijarka.
Ten ma sześć metrów, siedem i pół metra, sześć, dziewięć metrów, osiem metrów, dwadzieścia cztery bele bierze. Dzięki... Jak bel, jak tylko paczki im można brać? Kłamią, oszukują tu. Są niefajni, gdyż oszukują. Przyczepy. Wszystkie przyczepy. Ta osiem, ta dziesięć metrów. Eee, ta ładowacz czołowy lub ładowarka teleskopowa. Dłuższa wersja przyczepy na belę. Kombajny. Tyle.
Głośniej mów, bo cię słychać nie.
Eee, Wojtek! No dobra.
Mówię, głośniej mów, bo słychać będzie. Co?
Nie mam głosu tu, mam tylko w głośniku.
No i gitara, no.
No jak gitara? To mi nie jest gitara żadna.
Dobra, po... Z Shitraxem pogadać będzie git. Ja nie tak co chwilę zmieniam, bo się popsuje.
Mm. No dobra, już nic nie mówię.
Może taka jedno ucho.
Gdzie są moje przyczepy? Dobra, słyszę już wszystko.
No.
O, roztrząsnąć.
Tylko głośniej mów. Tylko głośniej mów, bo nie będzie słychać się.
Ale, ale mówię, mówię!
No nie, to nie mikrofon. Mikrofon dobrze, żeby dal, żeby jakość była dobra.
Yy, dobra, rozumiem.
Tylko głośniej mów.
Wóz asenacyjny. osiem tysięcy litrów, dwanaście tysięcy. Dobra. Dobra, opuszczamy sklep, bo tutaj kurde... A. Wstecz. Co jest? Oj, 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 zapomniałem. No, żeb was gomorki, deszcz. No kurde. Jak ja będę zarabiał na traktory, jak mi tutaj deszcz pada, po, kiedy w tej chwili... Mm, tu, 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 jeszcze raz muszę podjechać. No, ale przynajmniej jedną przyczepę mam załadowaną. To już dobrze. Podjadę tu. Znowu koso podjechałem. Za daleko. Dobra, teraz wsteczny. Holender. Sypniesz? Nie sypniesz. Kurde. Przez ile dni będzie ten deszcz padał? Dziś. Jutro będzie słonecznie. No dobra. Niech im będzie.
Hmm, zwolnię go, bo po co mi ją w deszcz ma coś robić? Dobra. O, ten już kończy to. Zaraz będzie siał. No i git. O to mi chodziło. Ile przyczepa załadowane? siedemdziesiąt jeden procent. Dobra. Gdzie jest pszenica? O, pszenica idzie w górę. Doskonale. Zarobię w chuj kasiorki. Hm. To on tak koso kosił? Ja nie mogę. Co za wieśniak. Dobra. Czas zrobić ściepę narodową i kupić bombę atomową. Wow. Cofamy. Tu, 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 tu. Wow. Za koso cofnąłem. Dobra, teraz będzie dobrze. Nie, źle. O. Dobra, jedziemy. Jedziemy w pole uprawiać rolę. Jak zaraz ten deszcz nie przestanie padać, to się zdenerwuję. A jak się zdenerwuję, to nie będzie już fajnie. Chętnie bym zainwestował w jakąś nową maszynę. Ale... Ale... Kurde, sprzedałem tyle maszyn i kurde, nawet nie wiem, gdzie ta kasa mi poszła. Zaraz, zaraz. Zatrudnij pracownika. A, taka zamiana. No to ja zrobię tak. Na razie nikogo nie będę tutaj zatrudniał. I będzie git. O, przestało padać. Gdzie jest mój kombajn? Dobra. Jedziesz, chłopie. Jedziesz. Dajesz, malina, dajesz. Dobra, jedziemy. Sprzedać zboże. No, na tyle zboża, ile tam zostało, to jedną przyczepę to wystarczy.
Ech. Ale herbatka dobra. Mm. Ech, gra się źle, ale herbatka dobra.
Pijaku. Jestem murzyńskiej szopy dopierdala.
No. Jadę sprzedać zboże do mojej murzyńskiej szopy.
Idę wypierdolić twój komputer.
Kurwa. Zostaw mojego grilla.
Twój, twój piekarnik.
Zostaw mój piekarnik. Jedziemy do murzyńskiej szopy sprzedać zboże i, i kupić nowy traktor.
Teraz przez okno poleci. Leci przez okno!
Skończ pierdolić, zacznij myśleć. Możesz mi przypomnieć, kiedy ja sprzedałem mój kombajn, ten zielony? Bo zapomniałem. Spierdalaj, bo ci najebie. Bo ci do dupy nakopię. Dobra. Dotarłem do mojej murzyńskiej wioski, by sprzedać moje murzyńskie zboże. Pieniążki będę miał. Na murzyńskie maszyny. Spierdalaj, bo ci najebie. Rosną pieniądze, rosną.
Co powiesz dla Syntraxa?
Pieniądze szybciej rosną jak...
Co powiesz dla Syntraxa?
Stój, kombajnisto mój.
Co powiesz dla Syntraxa?
Kurwa.
Sins lawekowe kore.
No co ja mogę mu powiedzieć, kurde? Gdyby... Powiem mu tylko tak. Uważam mnie za wieśniaka, ale gdyby nie ten wieśniak, to by, kurde, musiał szukać bananów w, w murzyńskiej wiosce, bo by nie miał co jeść. Jest głupi. Po prostu według mnie nie myśli.
Jest głupi jak moje widły.
Jest głupi jak moje widły.
Jak moje ziemniaki przy...
O. Jest tak głupi... Jego... Jest tak głupi, że aż ziemniaki mi w piwnicy by zgniły.
Chuj, robimy aborcję i spierdalamy.
No, tylko jest, powinni zrobić z niego aborcję. Dobra, czas zakupić nowy traktor. osiemdziesiąt sześć? A nie sześćdziesiąt osiem? No chyba ich pojebało. Oni sobie żarty ze mnie stroją. Nie no, tak to my się nie będziemy tutaj bawić. To przestało być śmieszne. Zamknij się. To przestało być śmieszne. Dobra. Kombajnista ma kosić, bo muszę zarobić na nowy traktor. To przestało być śmieszne. Zamknij się, bo ci ukrzyżuję. No, tutaj jakiś dziki królik mi się